Powiedzenie szefowi jak jest, to bardzo delikatna sprawa, która może się źle skończyć. Ale jednocześnie pracownicy, którzy potrafią konstruktywnie komunikować się w górę w hierarchii, awansują szybciej od tych, którzy tego nie robią. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, jak zwracać uwagę szefom i przełożonym w sposób, który nie tylko nie zaszkodzi Twojej karierze, ale wręcz ją przyspieszy. Poznasz konkretne techniki, gotowe sformułowania i strategie, które pozwolą Ci być postrzeganym jako wartościowy partner, a nie jako kłopotliwy krytykant. Zostań ze mną do końca, a potem od natychmiast wprowadź te zasady w swoim miejscu pracy. Zanim przejdziemy do konkretnych technik, warto, żebyś sobie uświadomił jedną fundamentalną rzecz. Większość ludzi myśli, że zwracanie uwagi przełożonym to ryzykowna gra, która może zakończyć się katastrofą. I mają częściowo rację, jeśli robisz to źle. Ale prawda jest taka, że szefowie przełożeni potrzebują informacji zwrotnej bardziej niż ktokolwiek inny w organizacji. Problem w tym, że często jej nie dostają, bo wszyscy boją się im cokolwiek powiedzieć. To tworzy dla ciebie ogromną szansę. Jeśli nauczysz się komunikować trudne tematy z klasą i inteligencją, staniesz się jednym z niewielu ludzi, którym szef ufa i na których polega. To jest różnica między byciem postrzeganym jako potakiwaczem, wykonawcą, a cenionym partnerem biznesowym. Dlatego dzisiaj nauczysz się, jak przekształcić to potencjalne ryzykowne zachowanie, te potencjalne ryzykowne sytuacje w okazję do budowania swojej pozycji. Zmiana mindsetu od krytyki do wspierania celów. To jest pierwsza i najważniejsza rzecz, czyli zmień sposób myślenia. Nie idziesz krytykować szefa, nie idziesz mu pokazywać, że się myli, idziesz wspierać osiąganie celów biznesowych. To jest fundamentalna zmiana perspektywy, która określi sukces albo porażkę całego przedsięwzięcia. Zamiast myśleć, szef popełnia błąd, pomyśl, jak mogę pomóc w osiągnięciu naszego wspólnego celu. Zamiast muszę mu to wytknąć, pomyśl, jak mogę przedstawić alternatywne rozwiązanie. Zamiast jak mógł do tego dopuścić, pomyśl, co możemy zrobić, żeby poprawić tą sytuację. Pamiętaj, że twój przełożony często też ma nad sobą jakiegoś szefa. Czasem to jest właściciel firmy, a czasami na przykład klient, który jest odpowiedzialny za sporą część waszego biznesu. Twój przełożony też ma swoje cele, KPI, mówiąc terminologią korporacyjną, ma presję z góry, ma swoje stresy. Twoja rola to nie jest udowadnianie, że się myli, ale pomoc w tym, żeby osiągnął sukces, bo jego sukces to często jest też twój sukces. I ty też często możesz na tym skorzystać. Dlatego buduj wizerunek osoby, która myśli o dobru firmy, a nie o własnej satysfakcji z posiadania racji. To jest różnica między konstruktywną informacją zwrotną, a zwykłym narzekaniem, które Te dwie rzeczy prowadzą naprawdę do zupełnie różnych rezultatów i różnych konsekwencji dla Twojej kariery. Ważne jest też pytanie, kiedy warto zwrócić uwagę, a kiedy lepiej milczeć. Nie każda bitwa jest warta stoczenia. Kluczowe jest wybieranie momentów, gdy Twoja interwencja może rzeczywiście coś zmienić. Zadaj sobie pytanie, czy to ma wpływ na osiągnięcie celów biznesowych? Czy moja interwencja może coś poprawić? Czy potencjalne korzyści przewyższają ryzyko? Znów wraca do nas to ważne życiowe pytanie, które już słyszałeś nieraz na moim kanale, czyli po co? Po co mam to powiedzieć, do czego to doprowadzi? I oceniaj też swoją relację z przełożonym, bo jeśli to jest osoba otwarta na feedback, która wcześniej pozytywnie reagowała na Twoje sugestie, to zwyczajnie masz większe pole do działania. Jeśli to ktoś defensywny, kto źle znosi jakąkolwiek krytykę, bierze wszystko do siebie, to musisz być bardziej ostrożny w wyborze momentów i sposobu komunikacji. Czas ma ogromne znaczenie. Nie zwracaj uwagi w środku kryzysu, gdy ktoś jest zestresowany. Nie rób tego publicznie przy innych osobach. Znajdź spokojny moment, gdy możecie porozmawiać, bez pośpiechu, bez przeszkód, oboje możecie się skupić. Z drugiej strony pamiętaj też, że bywają oczywiście takie wyjątkowe sytuacje, że milczenie może zaszkodzić bardziej niż mówienie. Więc jeśli widzisz problemy, które mogą kosztować firmę duże pieniądze lub reputację, kiedy jest konieczne od razu działanie, od natychmiast, w jednej sekundzie, to Twoim obowiązkiem jako profesjonalisty jest zasygnalizowanie tego, ale znowu to też powinieneś zrobić we właściwy sposób. Jaki jest klucz do sukcesu? Przygotowanie. Nigdy nie idź na taką rozmowę nieprzygotowany. Zbierz fakty, dane, konkretne przykłady. Przygotuj nie tylko opis problemu, ale przede wszystkim propozycje rozwiązań. Szefowie przełożeni nie lubią ludzi, którzy tylko wskazują problemy, ale uwielbiają takich, którzy przychodzą z rozwiązaniami. Przeanalizuj potencjalne kontrargumenty, co przełożony może powiedzieć, jakie będą jego obawy, jak ty możesz na to zareagować, co możesz odpowiedzieć. Bo im lepiej przygotujesz się na różne scenariusze, tym pewniej będziesz się czuł podczas rozmowy. Zaplanuj też praktyczne aspekty, takie czysto techniczne, gdzie, kiedy, jak długo będziecie rozmawiać, czy to powinien być raczej mail, czy rozmowa telefoniczna, a może spotkanie twarzą w twarz. Każda forma ma swoje zalety i wady, zwłaszcza to, czy to ma być osobiste spotkanie, czy mailowe. Jakie są wady, zalety i jak wybrać w tym konkretnym przypadku, w którym będziesz, to o tym powiemy sobie za chwilę w dalszej części filmu. Bo taka rozmowa to nie jest koncert jazzowy i nie bazuj tutaj na improwizacji, bo konsekwencje mogą być naprawdę opłakane. Ważne pytanie, które pewnie sobie zadajesz, skoro zacząłeś oglądać ten film, to jak to powiedzieć? Jak to powiedzieć? Zacznij od czegoś pozytywnego albo od wspólnych celów, następnie przedstaw problem jako wyzwanie do rozwiązania, a zakończ propozycją działania lub prośbą o wspólne znalezienie rozwiązania.
To są bardzo ważne elementy. Jeśli trzeba, to sobie przesłuchaj jeszcze raz, bo to nie tylko sprawi, że odbiorca łatwiej przyjmie to, co chcesz mu powiedzieć, ale też nie będzie się czuł atakowany, pokaże to ciebie jako profesjonalistę i osobę zaangażowaną w dobro firmy. Same plusy. Przykład takiej wypowiedzi. Bardzo doceniam Twoje zaangażowanie w projekt jakiś tam. Widzę, jak zależy Ci na jego sukcesie. Mam pewne obawy dotyczące harmonogramu, które mogą wpłynąć na jakość końcowego produktu. Chciałbym przedyskutować kilka opcji, które pozwolą nam osiągnąć cele bez narażania jakości. Widzisz, jakie elementy tutaj zastosowałam? Widzisz, używasz języka my zamiast ty. Jak możemy rozwiązać ten problem? Brzmi lepiej niż powinieneś to zmienić. Albo widzę potencjalne wyzwanie, brzmi lepiej niż robisz błąd. Koncentruj się na wpływie biznesowym bardziej niż na osobistych odczuciach. Zamiast frustruje mnie to podejście, powiedz, to podejście może wpłynąć negatywnie na nasze wyniki sprzedażowe. To są bardzo ważne zmiany, które naprawdę drastycznie mogą wpłynąć na to, jak Twoja wypowiedź zostanie odebrana przez swojego rozmówcę. Jakich konkretnych sformułowań jeszcze możesz użyć i jak dopasować je do różnych sytuacji? Na przykład, gdy chcesz zwrócić uwagę na złą decyzję strategiczną, możesz powiedzieć, mam pewne pytania dotyczące naszej strategii w tym obszarze, widzę potencjalne ryzyko związane z czymś tam i czy możemy przeanalizować alternatywne podejścia. Albo gdy są jakieś nierealistyczne terminy, możesz powiedzieć, chcę być pewien, że dostarczymy produkt najwyższej jakości, a mam obawy, czy obecny harmonogram pozwoli nam to osiągnąć. Może przeanalizujemy wspólnie, co jest najważniejsze i jak możemy to zoptymalizować. Kiedy widzisz problemy z jakimiś procesami, które są używane w Twoim miejscu pracy, to możesz powiedzieć, zauważyłem pewne wyzwania w naszym procesie, które mogą wpływać na efektywność zespołu. Mam kilka pomysłów, jak to usprawnić. Czy możemy o tym teraz porozmawiać? Kiedy na przykład pojawia się jakiś problem z komunikacją w zespole, no to spróbuj powiedzieć coś w stylu: widzę, że zespół czasem ma problemy z interpretacją priorytetów, może warto rozważyć modyfikację sposobu komunikacji, żebyśmy wszyscy dobrze rozumieli. I jasne, w przypadku różnych przełożonych to, co i w jaki sposób konkretnie powiesz, powinno być przede wszystkim dopasowane do odbiorcy, do jego stylu komunikacji, jego sposobu funkcjonowania, jego interpretowania rzeczywistości. Jeśli twój przełożony jest otwarty na feedback, no to z taką osobą możesz być bardziej bezpośredni. Możesz powiedzieć, chcę podzielić się moimi obserwacjami dotyczącymi jakiegoś zagadnienia. Tacy szefowie doceniają szczerość i konstruktywne uwagi. Ale kiedy przełożony jest bardziej defensywny, to tutaj kluczowe jest zachowanie jego twarzy. Możesz powiedzieć, być może nie mam pełnego obrazu sytuacji, ale wygląda na to, że... I daj mu tutaj możliwość wyjaśnienia i pokazania swojej wiedzy.
Jeśli twój przełożony jest wiecznie zapracowany, wiecznie zajęty, to bądź zwięzły i konkretny. Niech twoja wypowiedź będzie uporządkowana i niech jasno będzie wynikało, o co ci chodzi. Możesz powiedzieć na przykład: mam 3 szybkie obserwacje dotyczące tego projektu, które mogą wpłynąć na jego wyniki. Kiedy mógłbym ci je przedstawić? I wtedy w sposób uporządkowany wymień, jeżeli dojdzie już do tej rozmowy. Jeśli przełożony ma duże ego, no to też możesz do tego nawiązać, bo wykorzystaj w swojej wypowiedzi jego wiedzę, jego doświadczenie. Powiedz coś w stylu: biorąc pod uwagę twoje doświadczenie w tej branży, jak sądzisz, czy powinniśmy rozważyć alternatywne podejście do problemu jakiegoś tam? Jeśli pracujesz z jakąś osobą już chwilę, a do tego jesteś na tyle uważny, to będziesz wiedział, z kim masz do czynienia i w jaki sposób zaadresować temat tak, żeby jak najlepiej dotarł do odbiorcy. Pamiętaj to, o czym często też słyszysz na moim kanale, że dla większości ludzi bardzo ważne jest ich poczucie własnej wartości, więc sformułuj swoją wypowiedź w taki sposób, żeby tego poczucia własnej wartości nie naruszać. A co robić, gdy szef źle reaguje na taką sytuację? Przygotuj się na różne możliwe reakcje. Szef może być zaskoczony, rozczarowany, defensywny, a nawet zły. Twoja rola to zachowanie spokoju i profesjonalizmu, niezależnie od jego reakcji. Pamiętaj, żeby pokazać ten wspólny cel i to, że jesteście po tej samej stronie. Gdy szef staje się defensywny, nie atakuj dalej. Powiedz: rozumiem twój punkt widzenia, może moje obawy są przedwczesne, chciałem się tylko upewnić, że rozważyliśmy wszystkie opcje. Jeśli reakcja jest bardzo negatywna, to czasem warto, żeby się wycofać i rób to też umiejętnie. Na przykład: widzę, że to może nie być najlepszy moment na taką rozmowę, czy możemy wrócić do tematu później albo przy innej okazji. Naucz się też używać takich technik deeskalacji. Obniżaj głos, używaj spokojnego tonu, skup się na faktach, nie na emocjach, nie oskarżaj. Mów na przykład: zależy mi na sukcesie tego projektu, dlatego podzieliłem się moimi obawami. Jeśli nie wiesz, jak reagować, gdy sytuacja robi się niekomfortowa, gdy zanosi się na konflikt albo ostrą wymianę zdań, to koniecznie zajrzyj do naszej książki Wojna na słowa, bo znajdziesz w niej bardzo dużo praktycznych narzędzi, jak sobie radzić w różnego rodzaju konfliktach słownych, również w miejscu pracy. Spora część książki jest też poświęcona sytuacjom właśnie w pracy, pod kątem retorycznym, pod kątem narzędzi, pod kątem prawnym, więc zajrzyj do tej książki koniecznie. Jeśli wahasz się, jaką formę wybrać na zwrócenie uwagi przełożonemu, czy to ma być mail, czy osobista rozmowa, to pamiętaj o następujących zasadach. E-mail versus rozmowa bezpośrednia. E-mail daje Ci czas na przemyślenie słów, a szefowi czas na przemyślenie odpowiedzi. Rozmowa bezpośrednia z kolei pozwala na natychmiastowe wyjaśnienia i na budowanie relacji. W mailu masz trochę więcej ryzyk, że nie zostaniesz dobrze zrozumiany, no bo trudno usłyszeć ton, w jakim klikasz w klawiaturę i nie masz też możliwości, żeby na bieżąco korygować swoje wypowiedzi, coś doprecyzować, na przykład widząc reakcję rozmówcy. A z drugiej strony, w mailu wiele rzeczy łatwiej ubrać w słowa, bo nie potrzeba tej odwagi, która czasem jest konieczna, żeby spojrzeć komuś w oczy, w twarz i powiedzieć coś, co nie zawsze dla tej drugiej strony jest przyjemne.
Pamiętaj o tym i wybierz adekwatną formę do tego, jaki jest twój przełożony i jaką masz z nim relację. Bardzo ważne do tego jest też wykorzystanie danych i raportów, bo na twardej wiedzy jeśli się oprzesz, to każdy feedback będzie inaczej odebrany. Czasem najlepiej jest pozwolić faktom mówić za siebie. Na przykład przygotowałem analizę, która pokazuje potencjalne ryzyko. To sprawia, że twoje uwagi brzmią obiektywnie, a nie są jakimś subiektywnym oskarżeniem, przypuszczeniem. Możesz też prosić o radę. Na przykład zastanawiam się, jak najlepiej podejść do sytuacji jakiejś i jakie jest twoje zdanie. To z kolei pozwala, że twój szef czy przełożony czuje się jak mentor, a nie jak osoba, która jest krytykowana. Pamiętaj, że takie udzielanie informacji jest też bardzo dobrym narzędziem do budowania długoterminowej relacji opartej na zaufaniu. Dlatego nie rób z tego jednorazowej akcji, tylko konsekwentnie pokazuj, że działasz w interesie firmy. Regularnie dziel się spostrzeżeniami, pomysłami, informacjami, które mogą być wartościowe i które mogą się przysłużyć osiąganiu wspólnego celu. Ale co ważne, ustal wcześniej, czy druga strona sobie tego życzy. Pamiętaj, oferuj rozwiązania, a nie tylko wskazuj problemy. Wspieraj w osiąganiu celów. Gdy odniesiecie sukces, daj mu kredyt, czy to jest przełożony, czy szef. Gdy coś idzie źle, to nie mów, a nie mówiłem. Buduj reputację swoją jako osoby, której opinie są warte uwagi. Im częściej twoje sugestie okazują się trafne, tym większe będziesz miał pole do działania w przyszłości. Do tego przydadzą Ci się też moje dwa wcześniejsze filmy. Jeden o tym, jak zwracać uwagę innym ludziom, a drugi o tym, jak prosić o feedback i jak go przyjmować. Jeśli nie widziałeś jeszcze tych materiałów, albo jeśli chcesz sobie tą wiedzę odświeżyć, to linki do obu zostawię Ci tutaj na dole w opisie pod tym filmem. I jeszcze dla porządku. Są takie sytuacje, które bywają szczególnie ryzykowne. No bo są sytuacje, gdy milczenie może kosztować więcej niż mówienie i też nie zawsze dobrze jest wprost zaadresować pewne problemy. Problemy etyczne, prawne, bezpieczeństwa. To są obszary, gdzie twój obowiązek sygnalizowania problemów jest od razu i z którym nie powinieneś milczeć. W takich przypadkach dokumentuj wszystko. Mówię Ci to jako adwokat. Wysyłaj maile potwierdzające rozmowy, zachowuj dowody na to, że zwróciłeś uwagę na jakiś problem, a gdy problem jest poważny, ale szef go ignoruje, to możesz rozważyć eskalację i spróbuj, robiąc to mądrze, poszukaj wsparcia u innych osób, u innych menadżerów, skontaktuj się z HR-em, przygotuj solidną argumentację, ale też przygotuj sobie potencjalne dowody, że nie pozostawałeś bierny w danej sytuacji, tak żeby nie można Ci było niczego zarzucić. Tutaj też skorzystaj z wsparcia prawnego adwokata, który pokieruje Cię i uczuli, jakie są najważniejsze elementy w Twojej konkretnej sytuacji. I wierz mi, lepiej dowiedzieć się wcześniej, niż zasięgać informacji, gdy już sprawa naprawdę będzie na ostrzu noża.
Jeśli chcesz wykorzystać informację zwrotną do budowania swojej pozycji w pracy, to po każdej takiej rozmowie przeanalizuj, co poszło dobrze, a co można jeszcze poprawić. Czy szef pozytywnie zareagował, czy wprowadzono zmiany, o których mówiłeś, jak to wpłynęło na waszą relację. Monitoruj swoją pozycję w firmie, czy jesteś częściej włączany w ważne decyzje, ważne rozmowy, czy na przykład szef częściej pyta cię o opinię, czy wręcz przeciwnie. To są sygnały, jakie efekty przynosi twoje zachowanie i czy jeszcze coś poprawić, zmienić, w jakim kierunku modyfikować to, co robisz. Ucz się też z niepowodzeń. Nie każda interwencja będzie udana, ale każda to jest okazja do nauki. Im więcej doświadczenia zdobędziesz, tym lepiej będziesz potrafił oceniać, kiedy i w jaki sposób reagować. I jeszcze jedna ważna rzecz. Kiedy rozważyć inne rozwiązania? Są takie sytuacje, gdy przełożony konsekwentnie ignoruje ważne problemy, reaguje bardzo negatywnie na jakąkolwiek informację zwrotną, nieważne jakby ją podać. Wtedy właśnie możesz rozważyć albo eskalację, żeby porozmawiać z jakimś wyższym kierownictwem, kimś ponad twoim przełożonym, no ale znowu rób to mądrze, z solidną argumentacją, z dokumentacją. Możesz wykorzystać kanały HR, szczególnie jeśli chodzi o problemy etyczne, ale też czasem warto się zastanowić nad zmianą zespołu, jeśli to jest w ogóle możliwe. W granicznych przypadkach może być konieczna jakaś zewnętrzna interwencja, ale to jest zazwyczaj ostateczność. W takich sytuacjach znowu warto, żebyś pomyślał o konsultacji prawnej, ale to zakładam, że już pewnie wiesz. Chodzi o to, żebyś nie narażał się na konsekwencje ani finansowe, ani prawne. Zapamiętaj kluczowe zasady. Zawsze przygotuj się merytorycznie, skupiaj się na celach biznesowych, na rozwiązaniach, a nie na osobistych odczuciach. Oferuj rozwiązania, a nie problemy. Zachowaj szacunek i profesjonalizm niezależnie od reakcji i komunikuj w taki sposób, żeby umożliwić wyjście z twarzą drugiej stronie. Buduj długoterminową relację opartą na zaufaniu i pokazuj konsekwentnie, że działasz w interesie firmy. Ucz się z każdego doświadczenia i doskonal swoje umiejętności komunikacji w górę. Dopasowuj swoją wypowiedź do odbiorcy, bo ważne, żeby mieć to z tyłu głowy zawsze tą myśl, że większość ludzi jednak bardzo zwraca uwagę na siebie samych, dla większości najważniejsi są oni sami i ich poczucie własnej wartości. Dlatego pamiętaj o tym, dobierając słowa, jakich używasz. Bo znowu pamiętaj, celem nie jest udowodnienie, że masz rację, celem jest osiągnięcie wspólnego celu sukcesu biznesowego. Jeśli będziesz o tym pamiętać, to Twoje interwencje będą nie tylko skuteczne, ale też będą lepiej odbierane. Zacznij od małych kroków, przy najbliższej okazji, gdy zauważysz problem albo będziesz mieć pomysł jakiś na ulepszenie, to zastosuj jedną z technik, którą dzisiaj poznałeś, obserwuj reakcję i wyciągaj wnioski. A jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, to upewnij się, że subskrybujesz mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, które pojawiają się w każdą niedzielę.
W naszej książce Wojna na słowa znajdziesz jeszcze więcej praktycznych narzędzi, więc zajrzyj do niej, bo dzięki temu poprawisz skuteczność swojej komunikacji zawodowej. Link do księgarni oczywiście będzie na dole. Zapisz się też na mój newsletter, żeby być ze mną w stałym kontakcie. A jeśli chcesz spędzić ze mną jeszcze chwilę, to koniecznie obejrzyj jeszcze ten film o tym, jak prosić o feedback i jak go przyjmować, bo może być dla Ciebie bardzo pomocny. A potem, jak to zwykle u mnie, powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.